Testowane przez nas przynęty Nihonto są już jakiś czas na y, rynku i dały się poznać jako gumy niesamowicie uniwersalne i łowne. Y, żebrowana konstrukcja korpusu w połączeniu z bardzo miękkim i agresywnie pracującym ogonkiem y, sprawdza się zarówno na wodach z dużą presją wędkarską, jak i na akwenach bardziej odosobnionych. Gumy występują w kilku rozmiarach. Wszystkie dedykowane pod różne gatunki drapieżników. Dodatkowo każda guma jest nasączona silnym aromatem krewetkowym, co dodatkowo wzbudza agresję wśród ryb. Polecane do łowienia zarówno na głębokich, jak i na płytkich łowiskach.